Dobra, siema chłopaki, dzisiaj będziemy nagrywać e, no tutaj nasz, naszą miejscówkę, będziemy skakać. To jest Gustaw i opowiedz o swoim sprzęcie. Co to jest?
To jest rower Dirt Kelly's Whip trzysta, znaczy trzydzieści, rama M. Stan nie nowy, dwa lata. Trochę był naprawiany.
Jest dobrze, dobrze jest. Ja teraz ja wam opowiem o moim. Wczoraj sobie kupiłem właśnie nowy kask, no to mamy tu. Ja mam Treka. No nie wiem, czy to jest jakiś tam M T B, czy nie wiem, ale e, mam RockShoxy z przodu. I... O kurde. A dobra, nieważne. E, no to są e, amortyzatory Judy, e, Treka, no i po prostu będziemy sobie dzisiaj skakać. Zostawcie łapki, e, subskrypcje. No i co? Będziemy jeszcze dawać, dawać nam znać, jak, jak będziemy skakać. Ja za chwilę będę skakać, to zobaczycie, jak ja skaczę. Znaczy, na razie, bo ja mam skręc-, tą skręconą kostkę, to boję się na razie tego, bo nie chcę z tego skakać trochę. Tego. No, to bym na luzie skoczył, ale boję się. Tego bym nie skoczył, ale będę, będę skakać tamtą. Ja za chwilę wam pokażę. Tamto, będę tamtą sko- skakać. Nie wiem, no tutaj podjeżdżasz, tak? No. No tak. Mniej więcej coś takiego, no. No i tutaj będę tak skakać. Dobra, no to jak, jak będziemy skakać, to damy, e, damy wam znać. Znowu Gustaw będzie skakać na... A właśnie, on ma na imię Gustaw i on będzie skakać e, z tego samego. Tutaj tylko na moim rowerze. Czekajcie, założę sobie kask. Jakby co, bo tam Gustaw poszedł po jeszcze jednego kolegę, za chwilę przyjedzie. No to będzie jeszcze taki jeden kolega. On też skacze, tylko on skacze na małym rowerze, na Cubie. No i tak to na razie wygląda. Niedługo też będzie no jazda z na ulicy, bo będziemy wracać na chwilę do mnie do domu. Po to, żeby zmienić spodnie, bo patrz, na rower takie bagi to trochę słabo. I wezmę sobie termikę i gogle, bo trochę pada. No dobra, no to pa pa.
Siema, dzisiaj będę... Znaczy no, oni będą skakać na razie. Z tego dropa. Ale ja na razie nie chcę, bo mam bardzo ten... Ja jestem trochę słabszy od nich i trochę słabo skaczę. Znaczy no słabiej. Jeszcze się trochę boję. No, znaczy no z tego mógł skoczyć, ale z, z ostatnich wyników no walnąłem się bardzo mocno w pedał i bolało mnie, a ja mam jeszcze tą chorą kostkę, to nie mogę. Dawaj, lecisz! A, ale poszedł. A, dawajcie! Pociąg lecą.